Spoko. Kogucik on Twitch, kocham cię, Rafonixie. No to ładny kogucik. Ja pierdolę znowu ten łeb. Dobra, telefon może nie wypalił, ale słuchajcie tego.
IzIShot to by pękło twoje krzesło gamingowe pod twoim bydlem i moim studziesięcioklowym seksownym ciałem. Dzisiaj z Nylom Easy zrobiliśmy to na streamie i rżnąłeś mnie osiem razy trzy złote.
Ty jesteś kurwa obrzydliwy, stary. Serio. Jesteś kurwa obrzydliwy w chuj.
Tas mam. Pokémon i Bobo wypowiedz z o tych nogach mytych wpłynie do płukania ust, bo nie dokończyłe zajeb.
Co to kurwa za donejty do chuja?
Koguta trzy złote.
Co to kurwa za donejty? Wyruchałbym się, wylizałbym ci dupę. O, wypowiedz się o tych nogach mytych w płynie do pukania. Co to kurwa za donejty? Co to kurwa za donejty? Ja się pytam, do kurwy. Nie, kurwa, co to za don... Dawaj papierosa, ty, to, to, co to kurwa za donate w ogóle? Jestem kurwa zniszczony psychicznie. Autentycznie, nie dopierdalały mnie tak donaty od hejterów. No kurwa nie w chuju to miałem, bo widać było, że wyzywałem, cisnąłem ich czy coś, a nawet nie reagowałem. Ale kurwa jak wjeżdża mi z gejowskim donatem i pisze, że, mi, że chce się ze mną jebać, czy kurwa wypowiedź się o jakimś myciu kurwa nóg w płynie do ust, kurwa odświeżacz, to kurwa ty, no i to żeby jeden taki donate był, a to leci jeden i sobie to kurwa wyobrażasz, jak typ się kurwa kopuluje z tobą czy coś. I kurwa on tym spamuje i to łeb, łeb kurwa pęka, bo to już nie jest śmieszne.
Filip Ilorafon Adam dzisiaj na streamie mówił, że ze swojego Passata dał ci radio i miałeś oddać.
Ja pierdolę.
Ale sprzedałeś auto i mu radia nie oddałeś i Adam wkurzony, to prawda, trzy złote.
No co ty?